Siema, Angular. Dzisiaj chciałbym odpowiedzieć na pytanie, dlaczego ja bym się miał dostać na serwer Minecraft od tyłu. Po pierwsze, umiem ładnie budować i mógłbym wzbogacić, dodać różnych fajnych budowli, bo jestem kreatywny, no. Drugie, chcę poznać różne osoby, lubię działać w grupie i ogólnie no, dobra. Trzecie, umiem robić nawet skomplikowane mechanizmy z redstone. Czwarte, lubię wersję 1.7.3, bo potem sądziłem, że te wersje już za dużo dodają jakieś eliksiry, dlatego lubię wersję 1.7.3. Okej, i jeszcze ostatnie. Umiem opowiedzieć żarty, z których można naprawdę się śmiać. Zaprezentuję. Gdzie leży podręcznik? Pod ręcznikiem, ha ha ha. Dobra, narka, Angular.